Znajdujemy się na starcie, a zarazem mecie maratonu Ziemi Płońskiej, czyli wyścigu kolarskiego podzielonego na dwie kategorie, na kategorię hobby i na kategorię mega. Maraton Ziemi Płońskiej jest y, częścią Pucharu Czterech Pór Roku M T B dwa tysiące dziesięć. Organizatorami pucharu są R S K T Limes Płońsk, G K L Aga Team, Gmina Nowe Miasto Lubawskie, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji Mława oraz Ośrodek Sportu i Rekreacji Golub Dobrzyn.
No, jestem pomysłodawcą i organizatorem tej imprezy pod tytułem Puchar Czterech Pór Roku M T B. No, to jest druga edycja już w tym roku.
A skąd pomysł na taki, na taki maraton?
To znaczy, no dużo jeżdżę na rowerze, różne pomysły przychodzą w momencie, kiedy się, się używa rowerów gdzieś w lesie.
Jak dużą popularnością cieszą się te maratony? Czy jest dużo zawodników?
To znaczy, no, tak około stu pięćdziesięciu startuje. Jest to taka liczba przyjęta na, na, na właśnie na takie, na takie kameralne, to, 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 to się nie zmienia. Są, przychodzą nowi, przychodzą starsi, start, startują rodziny, startują no przede wszystkim zawodnicy z całej Polski, także no dzisiaj mamy też przekrój, przekrój tutaj ogólnopolskich za, zawodników.
Czy uważa pan, że trasa jest trudna?
Znaczy, no nie jest taka powiedziana w skali jeden do dziesięciu, to, to jest gdzieś na, na piątkę, szóstkę. No, natomiast uważam, że jest, ta trasa jest, nie jest monotonna, bo nieraz jadąc długo na, na, na rowerze po prostu człowiek się nudzi. Tutaj nie, ta, ta trasa jest ciekawa.
Jakie miejsca zajęliście?
No ja wygrałem.
A kolega?
Z tego co wiem, jestem czwarty w kategorii Open i trzeci w kategorii wiekowej.
E, powiedzcie, jak, jak trasa?
Trasa bardzo fajna, szybka. Trochę żałuję, ponieważ zgubiłem się w jednym miejscu, ale jestem bardzo zadowolony. Yy, można było złapać lekką zadyszkę, ale ogólnie nie jest źle, nie jest źle.
E, patrzę na wasze, na wasze rowery. Czy to są jakieś specjalne rowery? To jest jakiś specjalny sprzęt?
Tak, no na pewno przerzutka i osprzęt bardzo dobry, w, jak przejeżdża się przez błoto, żeby się nic tam nie popsuło.
A czy o wiele droższe są takie rowery niż zwykły rower, taki do jazdy rekreacyjnej?
A czy od, na pewno troszeczkę jest droższy, ze względu pewnie na właśnie dobry osprzęt, który nic się z nim nie robi, bo, bo jak dostaje błota.
Który raz startujesz w maratonie?
Już po raz kolejny, no i wyniki też osiągam dobre, nie powiem.
A które miejsce zająłeś dzisiaj?
Dzisiaj w klasyfikacji ogólnej trzecie, a w swojej kategorii drugie.
Czy te czternaście kilometrów to jest y, męczący odcinek? Bardzo męczący?
Mm, Trochę się zmęczyłem, ale to nie jest taki dystans, żeby był bardzo zmęczony.
Od jak dawna jest organizowany maraton?
Po raz drugi w tym roku organizujemy. Jest to maraton cykliczny i myślę, że rozpoczęliśmy organizację w ubiegłym roku i przyjmie się ta tradycja, że je, jedna pora roku będzie odbywała się w Naruszewie. Jest to maraton M T B czterech pór roku, czyli jeden wyścig o każdej porze roku. W ubiegłym roku mieliśmy jesień, było zdecydowanie zimniej. W tym roku mamy lato, jest miło, przyjemnie, ciepło. Także w przyszłym roku myślę, że to będzie inna pora roku.
A czy w związku z tym, że zmieniła się pora roku, zwiększyła się również y, liczba uczestników?
Nie, nie, zdecydowanie nie. W ubiegłym roku chyba nawet było troszeczkę więcej zawodników. W tym roku to jest około dziewięćdziesiąt osób dystans mega, czyli zawodowcy, natomiast dwadzieścia trzy osoby to dystans hobby i tu uczestniczyło sporo zawodników z gminy Naruszewo.